Dobry. To dziś może jakieś podstawy LIMP, programu LIMP oraz kalibracja oraz zmierzenie parametrów TS jakiegoś nieznanego przetwornika głośnika. Będziemy używać do tego ARTA Boxa. ARTA Boxa znajdziecie w innym filmie na moim kanale. W skrócie jest to jig pomiarowy z zintegrowanym wzmacniaczem i zasilaniem do tego wzmacniacza, interfejsem USB oraz samym jigiem. Do pomiaru limpem nie będziemy używać mikrofonu, będziemy używać tylko w zasadzie jiga w konfiguracji na impedancję oraz na kalibrację, tak więc będzie to całkowicie wystarczające na ten moment. A więc LIMP. ARTA Lab dostarcza swoje oprogramowanie w postaci trzech różnych programów. Jeden jest do pomiarów czy odpowiedzi impulsowej, częstotliwościowej, tudzież pasma przenoszenia, jak to woli. Drugi jest LIMP do pomiaru impedancji oraz jest trzeci program, który się nazywa Steps. W zasadzie jeśli chodzi o LIMPa, też od niego zaczniemy. Magii jakiejś specjalnej nie ma. Ile macie jiga złożonego, jesteście pewni, że on jest dobrze poskładany, no to wybieracie sobie urządzenie waszego interfejsu audio, który jest podłączony bezpośrednio do jiga. U mnie to jest M-Audio USB, tak więc jest OK. Kliknę OK. I w zasadzie możecie przejść od razu do kalibracji. Jako że jig to jest to urządzenie elektryczne, mamy tam interfejs audio, wzmacniacz itp. Itd. To program musi poznać pewne parametry, żeby móc wykrywać inne informacje o innych impedancjach dołączonych do tego jiga, tak więc dlatego kalibracja jest dość istotnym elementem, no i raczej wymagana przy każdym uruchomieniu, tak więc także trzeba pamiętać, że przy zmianie wzmocnienia wzmacniacza też powinno się zrobić tą kalibrację na nowo, tak więc jeśli raz ustawicie moc wzmacniacza, zrobicie kalibrację, to jest ok, a jeśli by się okazało, że w trakcie pomiaru brakuje Wam mocy do wykonywania tych pomiarów, bądź jest jej za mało i przekręcicie tą gałkę wzmocnienia, tak więc będziecie musieli tą kalibrację wykonać na nowo. Kalibracja magii nie ma, klikacie sobie kalibruj. W zasadzie już została wykonana, różnica między kanałami 0,11 dB. Może być mniej, czym mniej, tym lepiej, dokładniej. To zależy głównie mierze od czułości interfejsu line in w karcie dźwiękowej. No i oczywiście od poprawnego polutowania układu. Jak nie miałem podłączonej masy wzmacniacza i line in mojej karty na USB, no to miałem tutaj 0,3 30 dB, tak więc program już raportował, że jest jakiś problem i że lepiej tym nie mierzyć, tak więc upewnijcie się, że na pewno macie to poprawnie polutowane oraz że interfejs audio jest w pełni poprawny. Oczywiście jak robicie kalibrację, to na jigu ustawiacie na impedancję oraz drugi przełącznik ustawiacie na kalibrację, żeby odpiąć nieznaną rezystancję i żeby kalibracja przebiegła możliwie bez zakłóceń.
Jak już mamy skalibrowany soft, urządzenie działa, no to przełączamy przełącznik na pomiar. Podłączamy sobie rezystor 10 ohmów. Z uwagi na to, że jest to stała impedancja, tak więc pomiar powinien wyprodukować nam tak naprawdę prostą kreskę. Jeśli to będzie faktycznie tak i wartość będzie się zgadzać, możemy założyć, że urządzenie jest wykonane poprawnie. Jeszcze przed samym pomiarem warto zmienić tutaj skalę od 10 Hz, to głównie przy pomiarze przetworników, żebyśmy mieli pokryte szersze spektrum audio w zasadzie od samego dołu, w cudzysłowie od samego dołu. Przy generowaniu ustawcie sobie szum różowy w zasadzie w skrócie, bo tam jest dodany jeszcze sweep tym wszystkim, ale tak to nazwijmy, że tak powiem. No i palimy play. Mam włączony 10-ohmowy rezystor, no i widzicie, wartość wychodzi w zasadzie żyleta. Jeśli to było coś nie tak, w przypadku jak miałem tą masę niepodłączoną, miałem złą kalibrację, no to to wychodziło 170 ohmów około, tak więc no coś było ewidentnie spieprzone, a tak przynajmniej widzimy, że wszystko jest ok, 10-ohmowy rezystor jest poprawnie mierzony, rozrzut jest raczej bardzo minimalny, bym powiedział. Ok, jeśli chcecie sobie zweryfikować dodatkowo działanie tego urządzenia, jak i programu, możecie podłączyć przetwornik o znanych Wam parametrach. Ja tu mam takie dwa takie maluchy, to jest Peerless by Tiffany NS65W05. Producent udostępnia oczywiście dla niego PDF-a, tak więc będzie można to porównać z zmierzonymi parametrami, które zaraz wykonamy. <clears throat> O ile rezystor był dość prosty do pomierzenia, bo jego wartość jest w zasadzie stała. Oczywiście jeśli go podgrzejemy albo schłodzimy, to minimalnie się zmieni, ale zakładam, że w pokoju to się nie wydarzy, tak więc jest to w miarę konstans, że tak powiem, a impedancja w głośnikach no, jest zależna od częstotliwości, tak więc ona nie jest stała. Dlatego wykonujemy te pomiary między innymi po to, żeby wiedzieć, jak zachowuje się cały zestaw głośnikowy, tudzież cały głośnik, tak. Okay. Głośnik podłączony, ustawiony jest na pomiar, jak i na impedancję. Wzmocnienie akurat u mnie wyszło na połowę, tak wydaje się dość normalnie, jeszcze wyjdzie w razie czego w praniu, czy nie trzeba tego ściszyć, czy podgłośnić. Na ten moment jest ok. <clears throat> Kalibracja zrobiona, no to palimy pomiar <clears throat> i zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. O, piękny niemalże wzorcowy wykres. Tutaj mamy fazę, tutaj mamy wykres impedancji tego przetwornika i widać, że w szczycie to będzie jego częstotliwość rezonansowa 34 ohmy, 150 Hz około. No jak widzicie, tutaj mamy 34 ohmy, a dajmy no tutaj gdzieś na początek 4,5, tak więc to jest ta zmienna impedancja w zależności od częstotliwości, o której wspominałem. No i Odczytując sobie tego FS-a 154, możemy sobie sprawdzić w PDF-ie u producenta, że producent deklaruje około 166 Hz tolerancji 15%, no czyli 15% od 166, no to bez problemu 154 się mieści w tolerancji i można założyć, że wykres, jaki przebieg tej impedancji, oczywiście cały pomiar, urządzenie i JIG i limp są w porządku skalibrowane i będziemy mogli się bawić <clears throat> dalej, czyli w pomiar parametrów TS jakiegoś nieznanego przetwornika. Mam tu taki przetwornik o parametrach bliżej nieznanych, kupiony do samochodu, ale okazał się <clears throat> tak kiczowaty, że w zasadzie go nie założyłem, tak więc idealnie się akurat trafiło. Jeśli kupujecie wkrętarkę, ma ona pewnie jakieś parametry, czyli prędkość obrotu, moment obrotowy, znaczy ilość obrotów, moment obrotowy, napięcie. Głośnik jako urządzenie elektroakustyczne też ma swoje parametry. Zostały one opisane po części bądź w całości, nie jestem pewien dokładnie, przez dwóch gości, pana Thiela i pana Smala. Stąd parametry TS, tudzież TSP, czasem się spotyka Thiel Small Parameters. <clears throat> Opisują one działanie układu membrany, jak i ogólnie całego w większości, albo nawet całego przetwornika, tudzież głośnika jako urządzenia elektroakustycznego. Na podstawie tych parametrów jesteście w stanie ocenić, do jakiej obudowy zaaplikować głośnik, do czego on się przyda, czy to będzie bardziej głośnik niskotonowy, średniotonowy, wysokotonowy itp. Itd. Oczywiście dokładne pomiary dadzą Wam tak naprawdę pełne pasmo przenoszenia tego przetwornika, jak i inne dodatkowe parametry, które są potrzebne przy projektowaniu zwrotnic. Dlatego należy pamiętać, że nie stosujemy nigdy uniwersalnych zwrotnic. Nie ma możliwości przełożenia do kolumny innego przetwornika niż ten, z którym została zaprojektowana zwrotnica, to nigdy nie będzie działać poprawnie, tak więc przestrzegam przed tym, dlatego tak się trąbi na różnych forach, gdzie ludzie wsadzają do Altusów różne inne przetworniki i twierdzą, że to gra lepiej. No może gra lepiej dla nich, w sensie trochę w placebo, ale technicznie będzie to niepoprawnie i zapewne będą jakieś dziury w paśmie, albo ogólnie będzie to spaprana, niepoprawna konstrukcja, tak więc naprawdę głośniki o solidnych parametrach, pomiary, projekt zwrotnicy w docelowej budowie i wtedy możemy mówić o poprawnie wykonanych kolumnach głośnikowych. Dobra, żeby zmierzyć parametry tego przetwornika, Przede wszystkim potrzebujemy mieć rezystancję cewki. Rezystancję cewki z uwagi na to, że mierzymy ją multimetrem, podłączając bezpośrednio pod złącza tego przetwornika i sprawdzamy, jaki jest opór. Rezystancja z uwagi na to, że mierzymy to napięciem stałym. Mówimy o rezystancji, jeśli pracujemy przy napięciu stałym, o impedancji, jeśli jest to układ z napięciem przemiennym. 2. Ja użyję metodę, jako że taką znam, na dodanie dodatkowej masy na membranę. Mam tu taki ciężarek z membranem biernej, zaraz go zważymy i będziemy to potrzebowali, żeby to dodać, wpisać w programie. Tak samo mierzyłem używając DATS-a, ale jest to ogólnie znana metoda, jest to stosowana w wielu innych oprogramowaniach. <clears throat> Jeśli chodzi o te rzeczy, o których mówię, to one nie są jakieś wyssane z palca. <clears throat> Arta udostępnia instrukcję obsługi, że tak powiem, jest dość przepastna. Jest w niej omówiony układ jiga, jak i pomiarów, kalibracji, jak i opis, jak używać tych programów i mierzyć te parametry, o których teraz mówię, tak więc nie jest to żadne science fiction, a dość prosta sprawa, jeśli ma się ten cały sprzęt porobiony. Ok. Limpa oczywiście skalibrowałem, tylko muszę wpisać zaś 10 Hz na nowo, gdyż program zrestartowałem. No i palimy. Słyszymy, jak ten dziad pracuje. Dobra. Teraz co musimy zrobić? Musimy sobie to zapisać jako overlay, czyli dodatkowa warstwa, żeby mieć wynik porównawczy. Dajemy tutaj. To się zapisało jako overlay i zostanie jako warstwa, to aby robić to w programie graficznym. Dodamy naszą masę. Pierw sobie ją zważymy. <clears throat> Ile to waży? Pierwsza lepsza. Ogólnie powinniście dodać taką masę, żeby było gdzieś między 20-30% przesunięcia częstotliwości rezonansowej głośnika. Jeśli dacie za dużą, to przetwornik przestanie pracować i program nawet Wam chyba zaraportuje, że to nie ma sensu, sorry, spróbujcie z czymś lżejszym. Tak więc dajemy to tak, jak jest. A ważna uwaga, jeśli głośnik ma wentylację, ten akurat nie ma, no to musicie zapewnić swobodną pracę tego przetwornika, tak żeby nie blokować tego wylotu. Ok. Odpalmy to ponownie teraz. Powinno nam się, o widzicie, częstotliwość rezonansowa nam się przesunęła. Mieliśmy tutaj 76, a tu mamy 46. No dobra, załóżmy, że jest ok. Ładnie wyszło. Jeśli by ten przetwornik mocno przycisnąć paluchem albo obciążyć, no to tego piku nie będzie i wtedy będziecie wiedzieć, że coś jest nie tak. Tak samo jeśli obciążenie by drgało w jakiś sposób, to ten wykres powinien być mocno pofalowany. Ok. Dobra, to teraz przechodzimy do analizy. Pomiar parametrów przetwornika metodą <clears throat> dodania masy. No, mamy tutaj takie pola, czyli w zasadzie to, co musimy wpisać, tak?
Rezystancja cewki wyszła mi bodajże 3,9. Obciążenie, widzicie, już zapomniałem, ile to ważyło. Piszemy obciążenie. 18,23 grama bodajże, tylko tu jest notacja zapisu cyfry bodajże z kropką, tak więc uwaga. To się z przecinkiem, to on tego nie kuma. Średnica membrany. No, średnica membrany jest trochę tricky. <clears throat> Trzeba wziąć, zmierzyć średnicę i założyć mniej więcej od połowy resoru. Wiadomo, że membrana to jest ta powierzchnia tutaj, bez resoru, ale sam resor też bierze udział w pracy tego przetwornika, tak więc załóżmy, że weźmiemy do połowy membrany i to jest jakieś 13 i 3 mm. No to wpisujemy tutaj 13, kropka w zasadzie 3. Tak to wygląda, czyli rezystancja DC cewki, zmierzona <clears throat> średnica i dodana masa. No i klikamy Calculate Parameters. No i mamy. Wyliczył nam FSA na 75, no to już wiemy, plus inne parametry, na przykład QT1 39, QS, QMS, masa membrany 11 gram itp. Itd. No <laughs> QT 1,39 ogólnie głośnik o takim wysokim QT, no to <laughs> można powiedzieć, że do zastosowania w odgrodzie albo w obudowie zamkniętej, no ale taki mamy przetwornik, tak to wyszło. Oczywiście to jest obarczone jakąś tolerancją, tak więc i tolerancją sprzętu pomiarowego, jak i tolerancją tych wpisanych parametrów, tak więc jak i dobry producent też podaje pewną tolerancję przy parametrach TS, tak więc i tutaj musicie mieć to na uwadze, że te parametry będą obarczone jakąś tam tolerancją, no ale tak widzicie, jeśli sprzęt pomiarowy działa dobrze, to wykonanie takiego pomiaru nieznanego przetwornika, no to jest raczej prosta sprawa i nie zajmuje wiele czasu. Dobra, to może tu jeszcze jeden bonusik taki już na koniec. Damy nowy pomiar. Całkowicie. Usuń tą kreskę. Dobra, i włączymy przebieg impedancji przetwornik 1. Teraz spróbuję go obciążyć paluchem, tak żeby przestał funkcjonować. O, tutaj lekko, widzicie zaburzenia. Nierównomierny docisk, a teraz całkowicie. O. Praktycznie teraz nie funkcjonuje ten przetwornik, tak więc pomiar byłby raczej feskiczowaty w takim przypadku. Tak więc musicie dobrać ten ciężar eksperymentalnie, nie ma złotego przepisu na to, tak więc pamiętajcie tak 20, 30, może max 40%, bo raz go obciążyłem za bardzo i niestety program zaczął się rzucać, że nic z tego nie będzie, sorry. Zrób to inaczej.
Jeszcze jeden taki featurek, mam tu taki zajebisty głośnik Dibelisi. Totalny chiński kicz, aczkolwiek marka ta istnieje na rynku, ja pierdzielę, już chyba od lat 90. Dalej ten kicz kleją. To co wam chciałem pokazać, to głośnik jest charakterystyczny. Jak niektóre chyba tonsilowskie GDM-y kiedyś takie były. Ma on blachę z tyłu, czyli jest zabudowany, co daje nam do myślenia, że prawdopodobnie będzie to głośnik średniotonowy. Ma tu nawet jakiś korektor fazy, ale jest przyklejony krzywo, w ogóle niepoprawnie wykonany, tak więc totalne jajca. Zmierzymy mu, zobaczymy, jak on wygląda na przebiegu impedancji. Obstawiam, że będzie gdzieś wysoko z uwagi na to, że jest zamknięty, ta częstotliwość rezonansowa i nam potwierdzi, że to jest głośnik średniotonowy. Dobra. No, dokładnie, tak jak mówiłem. Pewnie coś koło 300 Hz. Tutaj. No, 431 Hz, no to w ogóle. Tak więc mamy do czynienia z super prześwietnym przetwornikiem średniotonowym za jakieś, nie wiem, czy się daje teraz kupić, ale pewnie 12-15 zł, tak więc szał. I dla jaj prędzej to było tak dla żartu, tak więc nie bierzcie tego na serio. Głośnik jest naprawdę gówniany i nikomu bym go nie polecił. Reasumując, jeśli macie zrobionego jiga, a jak widzieliście na moim innym filmie, no nie jest to magia, można to zrobić jako osobne urządzenie i zrobić to naprawdę po niskich kosztach. Program, który jest w zasadzie w wersji demo i wystarczy, gdyż ten nie da się zapisać chyba w formacie RAW, ale normalnie ten wynik da się zapisać w innym formacie, tam jakimś zrozumiałym dla innych programów i można normalnie te symulacje przeprowadzać. No, tak jak wspominałem, żadne dobre kolumny nie zagrają bez dobrej zwrotnicy, o ile to nie jest DSP, które też trzeba de facto zestroić i wgrać filtry cyfrowe, tak więc przy analogowych filtrach no również jest zabawa i zwrotnica zawsze jest dedykowana do konkretnego zestawu, wszystkie uniwersalne to jest niestety syf i ogólnie nie polecam, tak więc jedynie projektowanie zwrotnicy da poprawny efekt grania w pełnym paśmie całego zestawu głośnikowego. Sama impedancja przyda Wam się do określenia zbiorczej impedancji całego zestawu, jak i osobnych przetworników itp. itd. Tutaj, jak wspomniałem, przy budowie subwoofera, jeśli mierzylibyśmy na przykład bass reflex, to to będą dwa piki plus tendencja wzrostowa tego wykresu. Jeśli to będą pofalowania, to możecie na przykład takim pomiarem impedancji wykryć, czy nie ma fali stojącej w obudowie i czy nie należy się zająć obudową, w sensie w środku dołożyć jakiegoś wytłumienia bądź przeszkodzić tej fali, żeby ona bardziej załamywała się wewnątrz obudowy. Tak więc w zasadzie to chyba tyle. Limpa i Artę polecam. Box naprawdę prosty. Kiedyś znajdziemy trochę czasu i lepszą pogodę, to zajmiemy się może pomiarami pasma przenoszenia głośników i ewentualnie całych zestawów głośnikowych. To się zobaczy, tak więc cool.